Rozpoczęta 3 lata temu termomodernizacja szkół ponadgimnazjalnych prowadzonych przez Starostwo Powiatowe w Zduńskiej Woli wkracza w kolejną fazę. W ten projekt były zaangażowane 4 szkoły. Pierwsze liceum ogólnokształcące, zespół szkół elektronicznych, zespół szkół zawodowych nr 1 i szkoła specjalna. Termomodernizację szkoły specjalnej już przeprowadzono z wykorzystaniem środków unijnych. Dla pozostałych placówek nie starczyło wówczas pieniędzy, ale powiat co roku i tak realizował kolejne części tego przedsięwzięcia.
Do tej pory zostały wymienione okna we wszystkich tych szkołach. Został zmodernizowany dach na elektroniku. Mamy nowy dach na elektroniku. Również została przeprowadzona termomodernizacja na zespole szkół mechanicznych właśnie dachu.
Realizując częściowo te zadania, Zduńskowolski powiat wystąpił do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, skąd udało mu się pozyskać 30% dotację. W międzyczasie nadal starał się o pozyskanie funduszy unijnych. To przyniosło efekt właśnie teraz.
Udało nam się uzyskać dofinansowanie na pierwsze liceum ogólnokształcące w wysokości 85% kosztów kwalifikowanych, natomiast na elektronik i mechanik stanowi to już w tej chwili 70, prawie 2%.
W ten sposób termomodernizację 3 szkół ponadgimnazjalnych uda się zrealizować przy zaledwie około 1% wkładzie środków własnych. Za rok dokończony zostanie zespół szkół zawodowych nr 1, natomiast w tym roku nastąpi finał termomodernizacji pierwszego LO oraz zespołu szkół elektronicznych. Prace skupią się głównie na fasadach, dociepleniach i malowaniu tych budynków. W przypadku elektronika wszystko zrobione będzie tak, by nie zmienić wyglądu historycznych ścian. Przetarg na wykonanie tych inwestycji ogłoszony zostanie na przełomie marca i kwietnia. Starostwo spodziewa się, że prace ruszą pełną parą najpóźniej w czerwcu, tak aby z najważniejszą częścią robót zmieścić się w okresie wakacji.